Znajdujemy się w Domu Pomocy Społecznej. W dniu dzisiejszym zorganizowaliśmy spotkanie międzypokoleniowe z okazji Święta Niepodległości, które, które de facto kalendarzowo przypada jedenastego listopada, ale w związku z tym, że jest to dzień wolny dla pracowników, to organizujemy go dzisiaj. W dniu dzisiejszym zebrali się seniorzy z Dziennego Domu Pogodna Jesień Senior Plus, Klubu Różany Zakątek Senior Plus, Dziennego Domu Pomocy Złoty Wiek oraz mieszkańcy tutejszej placówki. Plan jest taki, że wspólnie z młodzieżą z kółka teatralnego ze szkoły numer siedemnaście seniorzy będą wykonywać wcześniej przygotowane piosenki o charakterze patriotycznym i pomiędzy piosenkami będą też recytować wiersze, które również mają taki podniosły charakter z okazji tego święta i też on będzie wykonywany przez wybranych seniorów, także nie, nie wszyscy, natomiast wybrani, którzy się przygotowali, te wiersze będą po prostu recytować. Seniorzy bardzo chętnie włączyli się w organizację dzisiejszej uroczystości. Wielu z nich też ubrało się na galowo, tak jak prosiliśmy, żeby ten strój był zachowany i ta forma taka podniosłości, żeby ona po prostu była, była uwidoczniona w ich ubiorze i to na pewno się zadziało. Także dla wielu z nich to też są wspomnienia, bo może nie wszyscy brali udział, w żyli w czasach, kiedy tej niepodległości nie mieliśmy, natomiast na pewno ich rodziny, dziadkowie, tak rodzice, to mogli już żyć w tych czasach, kiedy tej niepodległości nie było. A biorąc pod uwagę to, co się dzieje teraz w, na Ukrainie, no to myślę, że tym bardziej to ma taki charakter, że ta niepodległość nie jest dana na zawsze, że dzisiaj ją mamy, ale może przyjść czas, kiedy jej nie będzie, więc warto kultywować i starać się, żeby ona była cały czas.
Ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko.